Nitrozyniak ma kolejne problemy, a tym razem zainteresował się nim Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
Nie grzeszę głupotą, a w teamie nie byłem nigdy.
Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch!
Jego ostatnich kłopotów nie będę już nawet przytaczał, no bo spodziewam się, że każdy zainteresowany już o nich dawno usłyszał.
Zbanowali mi dwa kanały na YouTubie.
Natomiast tym razem sprawa dotyczy jego firmy, którą prowadzi razem z Takefunem, CBD Exe. A okazuje się, że możliwych problemów z ich firmą jest no całkiem sporo. A wszystko rozbija się głównie o to, czy sprzedawane przez nich produkty rzeczywiście są, jak to oni twierdzą, full spectrum. Otóż Nitro i takefun na swojej stronie sprzedają m.in. olejki z CBD, też susz, a także herbaty ze śmiesznym dodatkiem, taki oczywiście jaki jest legalny tutaj u nas w Polsce, żeby już za bardzo nie prowokować YouTube'a, ale żebyście też no, nie musieli się za bardzo domyślać, co mówię w tych ocenzurowanych rzeczach, to umówmy się, że ten nielegalny składnik nazwiemy T, tak jak pierwsza jego litera, a ten legalny w Polsce składnik nazwiemy C. Otóż widzicie, jest taki problem, że rzeczy reklamowane jako full spectrum w tej dziedzinie są no, generalnie uznawane za bardzo dobre. Oznacza to, że mają one całe spektrum tych wszystkich dobrych substancji, które mogą nam w różny sposób pomóc zdrowotnie. Jest to oczywiście no, produkt bardziej premium niż taki, który gdzieś tam dostaniemy w automatach na szybko. Generalnie full spektrum w tej dziedzinie, no to rzeczywiście jest całkiem duży atut. Tylko tutaj następuje pewien problem, bo jedyny praktycznie sposób, żeby udowodnić, że produkt, który się sprzedaje, jest full spectrum, to pokazanie certyfikatu. Problem tylko jest taki, że na ich stronie nie można w żadnym miejscu znaleźć takiego certyfikatu, a także według portalu WeedNews wszystkie prośby o wysłanie takiego certyfikatu i udowodnienie tego, że ich produkt jest zgodny z opisem, są ignorowane i to zarówno od tego portalu, jak i podobno od wielu klientów, którzy też się podobno zwrócili do tego portalu. Teraz krótka lekcja dla niewiedzących. C nie da się wyhodować w taki sposób, żeby nie miało zupełnie tego zakazanego T. Dlatego też, kiedy w Polsce zalegalizowano C, zalegalizowano też dopuszczalną ilość, która tam jest 0, coś procenta T, które może się znajdować w takim produkcie. Zostało to jakoś tak wymyślone, żeby ta ilość T, czyli no tego naszego śmiesznego składnika, o który głównie chodzi, jak się mówi o tego typu substancjach, była na tyle niska, żeby nie była w żaden sposób odczuwalna, ani żeby nie wpływała w żaden sposób na człowieka. Natomiast jakaś tam część tego musi być dopuszczalna, no bo inaczej nie dałoby się w ogóle sprzedawać C. No jakby nie jest to do wyhodowania w ten sposób. Te dwa składniki w roślinie zawsze występują razem. No i tutaj dochodzimy do pewnego problemu, ponieważ na stronie Nitro i Takefuna są sprzedawane olejki z zawartością C na poziomie 10%, ale też na przykład na poziomie 30%. I problem jest taki, że mimo że pomiędzy jednym a drugim jest trzykrotna różnica w zawartości C, to jest dokładnie tyle samo zawartości śmiesznej substancji T. Dokładnie jest to 0,09% w obu tych przypadkach, co jest dosyć dziwne, bo jeśli tego C legalnego jest 3 razy więcej, w takim razie T też powinno ulec zmianie i też powinno go być więcej, no bo jakby no nie da się tego w inny sposób wyhodować.
Is the weed on the show real?
No.
Chyba że produkt powstał przy użyciu innej metody, mianowicie mamy jakąś tam bazę, a później dodajemy izolat C, czyli taki no po prostu nazwijmy to koncentrat z tego C i dolewamy do tej bazy tak dużo, żeby no było procentowo tyle, ile chcemy. Generalnie wszystko spoko, to jest legalne, tylko że w takim wypadku, jeśli te olejki rzeczywiście były produkowane, baza i dodanie, no, nazwijmy to koncentratu, wtedy nie ma żadnej opcji, żeby to było full spectrum. Po prostu tych olejków nie tworzy się w taki sposób. Jakby wtedy muszą się oba parametry zmieniać, a nie tylko jeden z nich. Co jeśli jest prawdą, trzeba przyznać, że no wprowadza klientów w błąd, bo jeśli jest im oferowany olejek i na rynku jest masa innych olejków tego typu na rozluźnienie z tym C, to uczciwie by było powiedzieć faktycznie, jak dobrej on jest jakości i jak dużo ma w sobie różnych składników, a nie mówić, że jest on najlepszy z możliwych, po czym okazuje się, że najprawdopodobniej został wykonany taką no dosyć tanią metodą i szybką. Wtedy to nie jest produkt tak premium, jak jest on opisywany. Nie jest to w ogóle full spectrum, a no samo słowo, czy no to są w sumie nawet dwa słowa. Dwa słowa full spectrum wprowadzają tutaj klienta ewidentnie w błąd. Kolejnym problemem są właściwości produktów, jakie chłopaki podają na stronie, a także jakie podawali na swoich streamach. Według ich strony, ich produkty, które sprzedają z legalnym w Polsce C, mają działać m.in. przeciwbólowo,
Kiedy ostatnio jechałam windą, bardzo rozbolała mnie głowa. Myślałam, że nie dojadę do mojego piętra. Na szczęście koleżanka poradziła mi: weź
CBDXE.
co generalnie jest dosyć dziwne, bo zostało udowodnione, że C nie działa przeciwbólowo. Więc no jakby nie wiadomo, dlaczego ich akurat by miało. Natomiast wygląda, jakby coś komuś tutaj świtało, bo właśnie zakazane T w ten sposób działa. T działa przeciwbólowo, jest to potwierdzone. Natomiast C nie. I trochę to wygląda jak udawanie, że ich legalny produkt zawierający tylko C ma takie same właściwości jak nielegalne u nas w Polsce produkty zawierające T. Dodatkowo ich strona podaje, że dzięki ich produktom będziecie w stanie szybciej zasnąć, co również jest nieprawdą, bo C poprawia się jakość snu, ale w ogóle to nie przyspiesza zasypiania i to też jest potwierdzony fakt naukowo. Natomiast nie zgadniecie, co faktycznie przyspiesza sen i co czasem jest przypisywane ludziom na bezsenność.
Dobranoc.
Tak, bardzo podobne produkty, tylko z dodatkowym śmiesznym działaniem. T z literką T, tak jak w poprzednim przypadku. Kolejny problem, ich herbata. Herbata C to produkt zawierający kannabidiol, mogący pochwalić się szerokimi właściwościami prozdrowotnymi. Herbata C wykazuje działanie wzmacniające odporność, regenerujące organizm antyoksydacyjnie, przeciwzapalne, antydepresyjne, przeciwnowotworowe czy też przeciwwymiotne. Herbatę C stosują również osoby będące w trakcie terapii odwykowych, chorujące na cukrzycę, astmę, epilepsję, chorobę Alzheimera, reumatyzm czy stwardnienie rozsiane. Jest tylko pewien problem z tym wszystkim, bo tak, ta herbata zawierająca w sobie C rzeczywiście ma w sobie substancje, które w ten sposób działają. Problem jest tylko taki, że jeśli zrobimy tę herbatę według instrukcji, czyli zalejemy na 3 minuty wodą o temperaturze 90 stopni, to herbata będzie miała trochę dziwny posmak, znaczy dziwny, no będzie miała po prostu inny posmak niż zwykła herbata, ale to wszystko co się wydarzy, to uwolni się z niej trochę smaku. Natomiast te wszystkie zdrowotne właściwości, o których mówi strona i którą reklamują ten produkt, nie uwalniają się, one się nie łączą w ogóle z wodą, ani tym bardziej z taką ciepłą, nie mogą się w ogóle w niej rozpuścić czy jakoś uwolnić. Generalnie no jakby te wszystkie zdrowe substancje, one wcale nie przenikają i wypijając taką herbatę będziecie mieli poczucie, że smak jest inny niż zwykłej herbaty, więc jeśli ktoś lubi taki smak, to jak najbardziej, dlaczego nie? Ale reklamowanie takiej herbaty, że ona posiada takie właściwości, kiedy no te rzeczy są w tym produkcie, tylko że korzystając z tego produktu nie otrzymacie nic z tego, to trochę tak jakbyście kupili załóżmy zestaw owoców do supermocnego smażenia ich i później na tym zestawie owoców byłoby wymienione, że no te owoce pomagają na to, na to i generalnie są bardzo przydatne, ale cały myk w nich polega na tym, że musicie je usmażyć tak na maksa, żeby były praktycznie już czarne i wtedy je zjeść i wtedy są najlepsze.
<laughs> Yeah, boy.
No generalnie będą miały inny smak, będą trochę inne, ale przez to, że je wysmażycie, to w ogóle żadna z tych zdrowych substancji nie dojdzie do waszego organizmu, więc no w teorii kupiliście te zdrowe substancje, tylko że no, po zrobieniu ich nic z tego nie dostajecie, więc czy to by było ok? Kolejnym problemem, jaki zauważył ten portal, jest fakt, że Nitro na swojej transmisji mówił, że działanie przeciwbólowe ma tylko olejek o stężeniu 30%. I to już jest w ogóle jakiś dziwny tekst, bo po pierwsze, nie, ten olejek nie ma działania przeciwbólowego, więc obojętnie czy to będzie 10, 30, 100 czy 150%, nadal to będzie nieprawda, że ma on działanie przeciwbólowe. No tak po prostu nie jest. Ale dodatkowo jest dziwne, dlaczego tylko ten olejek 30% miałby mieć te właściwości. Bo no, wystarczy kupić 10% i zużyć go 3 razy tyle, ile by się zużyło tego 30% i ma się w sobie dokładnie tyle samo tych wszystkich substancji. Więc dlaczego mówić, że trzeba kupić 30%, skoro no, jakby, nie wiem, można też kupić 15 i zużyć dwukrotność. To jest zwykła matematyka.
Yes, science!
Tam nie ma żadnego magicznego przełącznika, że poniżej 30% to nie jest przeciwbólowe, a powyżej 30% to wtedy zaczynają się zupełnie inne właściwości. To jest jakby wielokrotność tego samego, to nie działa w żaden inny sposób. Warto też dodać przy tym wszystkim, że to nie jedyna w ostatnim czasie tego typu afera w internecie, ponieważ może część z was pamięta, jak Red Lipstick Monster miała dramę w sprawie tego, że jej pierwszym merchem były właśnie olejki z C. Wiele osób wtedy było zawiedzionych głównie z tego powodu, że no, liczyli na jakiś fajny jej merch, czy na jakieś jej fajne kosmetyki, a ona wyglądało na to, że poszła po prostu po linii najmniejszego oporu. Natomiast mniej chyba osób wie o tym, że ona reklamowała te olejki również jako full spectrum.
I również nie były one full spectrum, więc wygląda to tak, jakby to była jakaś stała praktyka wprowadzania klientów w błąd czy coś takiego. No, generalnie niezbyt ciekawie. Na samym końcu niezbyt ciekawie też wygląda odpowiedź firmy w odpowiedzi na różne pytania portalu WeedNews.
CBDXE.
Pytałem o certyfikaty i to, czemu pokazują tylko C i T oraz czemu są sprzed kilkunastu miesięcy. Zapytałem też o to, skąd mają informacje, które zamieścili na stronie. Wszystko w miłym tonie, per proszę państwa. Pytałem też o podstawowe kwestie, jak: czemu nie ma możliwości uzyskania certyfikatu od kilku dni? Czemu nie odpowiadacie innym klientom na wiadomości w sprawie certyfikatów? W jaki sposób działa wasza herbata C? Na co firma odpisała? Nie mam pojęcia, skąd pan wyciąga takie nieprawdziwe tezy. Sposób, w jaki pan do nas wypisuje, podchodzi pod nękanie. Informacje na stronie są poprawne, zgodne z prawem, jak i prawdą. Nie wprowadzają nikogo w błąd, ani nie oszukują. Co pan próbuje usilnie insynuować z niewiadomego powodu? Prosimy o zaprzestanie pisania, gdyż pana ataki są bezcelowe i bezskuteczne. Życzymy miłego dnia.
Nigdy do niczego się nie przyznawaj. Złapią cię pijanego w samochodzie, to mów, że nie piłeś. Znajdą ci dolary w kieszeni, mów, że to pożyczone spodnie. A jak cię złapią na kradzieży za rękę, mów, że to nie twoja ręka. Nigdy się nie przyznawaj.
No, wybaczcie, ale coś mi to bardzo mocno przypomina. Była już jakiś czas temu, nawet w tym roku, też taka inna znana osoba, znana co prawda z zupełnie innych rzeczy, która też miała swój sklep, też miała swoją firmę i też w pewnym momencie zaczęły być wątpliwości, czy te rzeczy są na pewno zgodne z opisem, czy na pewno są oryginalne i takie, jak są sprzedawane. I wtedy ta osoba mówiła, że ona ma na to wszystko certyfikaty, tylko jakoś ich nigdy nie pokazała i że ma rachunki i faktury. I no, później to było dosyć memem, że ja mam na to wszystko certyfikaty, ale nigdy nie zostały pokazane.
Mam na to certyfikaty 4.
No tutaj sprawa zaczyna wyglądać lekko podobnie. To znaczy produkty są full spectrum i mamy na nie wszystkie certyfikaty i wszystko jest zgodnie z prawem, tylko no, na stronie nie ma tych certyfikatów, ani nie chcą ich nikomu wysłać. Dodatkowo certyfikaty, które rzeczywiście tam są, są z zeszłego roku i nie opisują tego wszystkiego, co mają, czyli nie udowadniają, że jest to full spectrum, a jedynie pokazują zawartość T i C w tych ich produktach, ale no, nie ma tam dalej nic o full spectrum. Jest to dosyć dziwna sytuacja, bo jeśli zgodnie z tym, co firma odpisała, czy też, nie wiem, może ktoś z chłopaków, skoro jest pisane w pierwszej osobie, informacje na stronie są poprawne, zgodne z prawem, jak i prawdą, no to jakby nie jest to jakoś super trudno udowodnić. Wystarczy wysłać ten certyfikat. Tak samo jak udowadniając oryginalność w butiku Laluny, wystarczyłoby, żeby Laluna wysłała faktycznie te faktury, że kupiła to wszystko w oryginalnych sklepach. O czym wiele razy mówiła, ale też tego nigdy nie wysłała. Tutaj też albo wypadałoby nie iść w zaparte i się przyznać do błędu, albo to wysłać, ale nie można stać tak pomiędzy tym wszystkim. Prosimy o zaprzestanie pisania, gdyż pana ataki są bezcelowe i bezskuteczne. Życzymy miłego dnia. Też nie wiem, czy do końca jest zgodne z prawdą, bo okazało się, że jednak ataki są dosyć skuteczne, bo jak redaktor, czy też w ogóle autor tego wpisu poinformował, całą sprawę zgłosił do uokik, czyli Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
A uokik rzeczywiście powiedział, że przyjrzy się tej sprawie. I tutaj oczywiście sam fakt, że się przyjrzy, to jeszcze o niczym nam nie mówi, no bo może się przyjrzeć i stwierdzić, że jednak było wszystko dobrze, aczkolwiek przeważnie, jeśli uokik informuje, że czemuś zaczął się przyglądać, to przeważnie przygląda się temu skutecznie i jednak coś tam zauważy. Więc oczywiście nie ma co w tej sprawie jeszcze wydawać wyroku. No, wygląda dosyć nieciekawie dla chłopaków, ale no, cały czas nie mamy jakiegoś twardego dowodu, żeby oni mówili nieprawdę. Na razie to oni po prostu nie potwierdzili, że jest tak, jak mówią. Dlatego tutaj na pewno będziemy musieli poczekać na jakieś rozwiązanie tej sytuacji. Chociaż no, sprawa z opisem właściwości tych wszystkich rzeczy no, jest dosyć szybko weryfikowalna, że nie była to prawda. Dlatego całej sprawie będziemy się jeszcze przyglądać, jest bardzo rozwojowa, no nie mieliśmy jeszcze zresztą stanowiska od Nitrozyniaka w całej tej sprawie, a no, na pewno to może być coś ciekawego i trzeba poczekać, co on ma do powiedzenia, nie ma co tego zbyt szybko oceniać. Natomiast tutaj wam przedstawiłem wszystkie fakty, jakie są znane na ten moment, a oprócz tego w dzisiejszych newsach. Marianna Schrieber razem z Najmanem postanowiła nagrać teledysk i no, zrobili giga cringe'ówę i aż trochę trudno się o tym mówi, żałuję, że w ogóle już zapowiedziałem tego newsa. Ojciec Maty pisze bardzo dziwnego tweeta i ludzie się trochę z niego śmieją, a także wiele więcej, jak zawsze. Nie mamy czasu, zaczynajmy. Jako szybkiego newsa, ciekawostkę na początek, mam dla was newsa o tramwajach z Wrocławia. Więc we Wrocławiu od jakichś 4 lat jest możliwość kupienia sobie biletu przez kartę płatniczą. To znaczy, że ten bilet jest czytany przez kartę płatniczą i później podajecie kanarowi ewentualnie tylko kartę i on z tej karty jest w stanie odczytać, czy rzeczywiście ten bilet zakupiliście. Podejrzewam, że ludzie muszą dosyć często z tego korzystać, no bo jest to dosyć duża wygoda, a nie noszenie jakiejś dodatkowej karty, jak na przykład w Poznaniu jakiś czas temu, czy w ogóle małych podrukowanych karteczek i wstawianie ich wtedy do kasowników. No generalnie taka karta raczej jest wygodna. I tutaj dochodzimy do momentu, kiedy o 10 rano do tramwaju wszedł lekko pijany, nieznany nikomu jegomość, który przedstawił się jako kanar i poprosił wszystkich o przygotowanie właśnie kart płatniczych i powiedział, że będzie on je sprawdzał swoim telefonem. No ludziom wydało się to co najmniej podejrzane, że kanar chce skanować ich karty swoim telefonem i postanowili dokonać zatrzymania obywatelskiego, tym bardziej, że jak się właśnie okazało, gość był jeszcze pijany. Tramwaj został zatrzymany, w ogóle 5 innych linii tramwajowych musiało zmienić trasę na ten czas, żeby no, ten tramwaj mógł stać cały czas w jednym miejscu, a reszta żeby go mogła omijać. W ogóle jestem też mega ciekawy, jak wyglądało to zatrzymanie obywatelskie i ile osób się do tego rzuciło. Policja go dosyć szybko przejęła i poinformowała, że gość usłyszy zarzuty, jak już zdąży wytrzeźwieć, więc no, na moment jak to podawali, to jeszcze nie było wiele więcej wiadomo. Następny news. Marianna Schrieber, czyli żona jednego z posłów PiS, o której mówimy już co jakiś czas w HOPnews. To jest nieprawdopodobna osoba, naprawdę. Myślałem, że ona już rok, półtora roku temu zrobiła wszystko, co ma do zrobienia i że będzie ciężko to przebić. Ona cały czas daje dalej. Po tym jak całkiem niedawno wrzuciła tweeta, że jeśli będzie pod tweetem 2000 polubień, to ona się zapisze do wojska. No nie wiem, dziwne to <laughs> generalnie trochę było. Teraz na swój kanał na YouTubie postanowiła wrzucić z dawna zapowiadany utwór pod tytułem Przystanek Sejm feat. Najman.
Być na trzeźwo na ląd chyba się nie da. Patopolitycy czają się za rogiem. Boże, coś Polskę nie Czyli mogę. Niesiesz mi bezwładną do świata polityki. Jezu, za syf.
Pierwsza krytyka, jaką chciałem zgłosić do tego wspaniałego utworu, to jest fakt, że Najman jest wpisany na ficie, a on występuje tylko w klipie. I uważam, że jest to mega duża strata, bo wiemy, że Marcin Najman też ma niemałe umiejętności wokalne.
Pot, marzenia, krew i łzy, MMA VIP, tak to my. Wygrywasz, przegrywasz, zaciskasz pięść. Po walce tylko jedna ręka może się wznieść.
Co ja w ogóle gadam? Przecież Najman ma dużo więcej talentów.
Mam wykształcenie muzyczne, średnie i wyższe. Grałem w orkiestrze, grałem w teatrze jako 14-latek, no i myliłem krakowską w jednym spektaklu. Potrafię śpiewać i tańczyć. Jestem miłośnikiem muzyki romantycznej. Nigdy nie chciałem walczyć. Siłowych rozwiązań jestem przeciwnikiem.
Generalnie przyznam wam, że to sobie wpisałem jako takiego newsa, no bo wow, Marianna Schreiber i Marcin Najman, jakie dziwne uniwersum i w ogóle, ale no trudno coś więcej o tym powiedzieć. Tekst jest tak nagrany, że praktycznie nie można go usłyszeć. Marianna tam wstawiała jakieś jego fragmenty na Twittera, no i dziwny jest trochę.
Pieniędzy nie ma i nie będzie.
Słowa Grzegorza Schetyny, mówił tak Schetyna, coś mi to przypomina. PO, zabiedzone miasta pozostały, ręce ich wspólnotą nigdy nie skalały, oczy wypierały się siatek z owadami, origami z ich potyczek, otoczeni dziennikarzami swoimi pracę kobietom wydłużali, na 67 skazali, 36 ziko podwyżki rzucali, jak ochłap dla zabiedzonego psa spod budy właścicieli imbecyli. Nawet nie wiem do końca, w jakim rytmie to przeczytać, żeby to się chociaż trochę bardziej rymowało. Podoba mi się za to, że końcówka jest zakończona po prostu właścicieli imbecyli, bo nic wcześniej się chyba nie rymowało z tymi słowami, <laughs> więc są po prostu pod rząd dwa rymujące się słowa ze sobą wrzucone. Drwią tu wszyscy i 52 tysiące, ale dziwnie zapisane. Czy to nie koniec świata? Klimatyczna zagłada nie tylko w Polsce, łuski mi odpadają słysząc płacz nad konstytucją, na kolana tu i tam, inne walczą z prostytucją, Hołownia rzuca tekstem inteligenta. No trudno tutaj coś więcej o tym powiedzieć, ale no w każdym programie newsowym musi być jakieś guilty pleasure i jakiś taki kontencik, nie wiadomo w sumie o co w nim chodzi, więc no u nas jest Marianna Schreiber, myślę, że to jest spoko. Następny news. Pan Marcin Matczak, który no częściej może być znany z tego, że jest po prostu ojcem Maty,
TAT, czyli tata. Ksywę wymyślił mi Mata w 2K02 na wakacjach, gdy dzióbkiem zaczynał kłapać.
dosyć często na Twitterze wrzuca jakieś swoje opinie. I dzisiaj w momencie, w którym to nagrywam, postanowił napisać coś takiego. Udostępnił swój tekst napisany dla Gazety Wyborczej. Marcin Matczak, chrześcijańskie symbole tych świąt nie są łatwe i przyjemne. Natomiast jego tweet będący cytatem z tego artykułu brzmi: ateistyczne święta to samooszukiwanie się człowieka zagubionego w sekularnym do cna świecie. Bez wspólnoty, bez głębi myślenia, bez tajemnicy, bez ciszy, bez sakrum. Biedne, wypalone maszyny do pracowania w dni robocze i do konsumowania w święta. Cały artykuł możemy sobie jeszcze kiedyś przeanalizować, ale nie mam pojęcia, czy pan Matczak miał kiedykolwiek do czynienia z jakimiś ateistami w trakcie świąt. Myślę, że Jeśli nie, to można ten problem całkiem łatwo rozwiązać i po prostu powinien spotkać kogoś i go zapytać: hej, jak u ciebie wyglądają święta? I wtedy może mógłby się czegoś dowiedzieć ciekawego. Ateistyczne święta to samo oszukiwanie się człowieka zagubionego w sekularnym do cna świecie, bez wspólnoty, <laughs> bez głębi myślenia, bez tajemnicy, bez ciszy, bez sakrum. Generalnie jak ktoś nie wierzy w Boga, to dla niego święta to są zupełnie takie bez jakiegoś głębszego zastanowienia się, bez jakiejkolwiek wspólnoty, to wszystko ateiści tak tylko odbębują sobie te święta, ale oni nie są w stanie nad niczym się wtedy zastanowić. Oni nie są w stanie się wtedy jakoś cieszyć z tego czasu, spędzać go z rodziną, mieć wtedy wolne i nie wiem, poświęcać jej go więcej, cokolwiek. Nie, nie, nie. Ateistyczne święta to samo oszukiwanie się człowieka. Dobra, już nie chce mi się tego nawet czytać. Natomiast dosyć ciekawe jest też biedne, wypalone maszyny do pracowania w dni robocze i do konsumowania w święta. I nawet sam jakiś czas temu dosyć dużo mówił o tym, jak ważne jest to, żeby dużo pracować i że teraz obecni ludzie to oni nie są w stanie dużo poświęcić i dużo pracować, żeby osiągnąć jakiś sukces. Jest tutaj taki wyrywek cały czas wstawiany, ale pamiętam, że była jego dłuższa wersja. Wątpię, aby tacy ludzie byli gotowi pracować po 16 godzin na dobę, żeby osiągnąć sukces. To panie Marcinie, czy w końcu fajnie jest pracować po 16 godzin i tam się zarzynać, żeby osiągnąć sukces i wtedy albo nie narzekaj, jeśli nie jesteś w stanie wystarczająco dużo pracować, albo jeśli narzekasz i nie podoba ci się twoja sytuacja, no to w takim razie musisz się wziąć do roboty, bo to wszystko jest od ciebie zależne i jeśli naprawdę ci to przeszkadza, to będziesz pracował właśnie po te 16 godzin dziennie, albo jeśli naprawdę ci na czymś zależy, no to oddasz wszystko, żeby to mieć. Czy może jednak stwierdzamy, że biedne, wypalone maszyny do pracowania w dni robocze i do konsumowania w święta? Kapitalizm good czy bad? Bo ja już się trochę pogubiłem w tym wszystkim. Aha, i w ogóle, bo miałem wam to powiedzieć już jakiś czas temu i ciągle zapominam. Jak mogliście zauważyć, mamy tutaj kilku nowych montażystów i w sumie ostatnie 3 odcinki za każdym razem montował ktoś inny. I możecie w opisie zobaczyć, kto akurat montował dany odcinek. To wszystko jest jeszcze mocno eksperymentalne i tak jak na przykład nie byliście zadowoleni z montażu w odcinku o Macie i o tym, jakie mu grożą dosyć duże problemy, to wtedy ja postanowiłem wyjątkowo dużo zaeksperymentować z montażem i żeby no coś spróbować trochę innego zrobić, a ostatecznie dostało się dosyć mocno montażystce i to niesłusznie od was. Znaczy, no jakby rozumiem, że no, montażystka dostaje za to, jak zmontowała, ale no, to była moja decyzja, <laughs> żeby ten film tak wyglądał. Tak więc teraz podpisuję, kto jaki odcinek zmontował i myślę, że będzie można sobie fajnie porównać, którego na przykład z montażystów najbardziej lubicie, którego styl montowania, który może jakoś możecie rozpoznać, ale no też pamiętajcie, że dosyć dużo jakby ja mam w tym wszystkim udziału, więc to nie jest tak zawsze, że to wszystko jest ich wina. To chciałem tak tylko powiedzieć. Nie do końca jeszcze wiem, kiedy ten odcinek wyjdzie, ale na wypadek, gdybym zdążył, to chciałem wam życzyć wszystkiego dobrego na te święta. Nie wiem, chyba nigdy tak jeszcze nie robiłem, ale no wszystkiego dobrego po prostu. Niech wam tam się wszystko dobrze wiedzie.
Merry Christmas.
Everyone.
Jeśli nie oglądaliście mojego ostatniego odcinku HOPnews, w którym mówię m.in. o Gonciarzu, jak ma beef z prezydentem Starachowic i że no, afera zrobiła się całkiem duża jak na coś takiego, to odsyłam was serdecznie, kliknijcie sobie, teraz się na mnie wyświetla. I ja jestem Hop, wasz najlepszy